Karabach. Czaimy się za pojazdami. Ciemność nocy cały czas rozświetlają wystrzały z karabinów. Myślimy, jak wyciągnąć rannych. Ciężarówki leżą powalone, blokując przejazd. Choć za wozami jesteśmy bezpieczni, to nie da się całego konwoju wyciągnąć spod ognia. Trzeba się tak długo strzelać z rebeliantami, aż przejdzie im ochota do bijatyki lub wyczerpią swoje zapasy. Z dowódcą konwoju nadal nie ma kontaktu. Reszta żołnierzy też jest przerażona siłą ataku, ale robią, co do nich należy. Podbiega zastępca dowódcy. Przejął obowiązki, gdy zobaczył, w jakim stanie jest przełożony. Rozstawił ludzi, zabezpieczył rannych. Mówi, że nie można ruszać pojazdów, bo drogę z jednej strony tarasują powalone ciężarówki, z drugiej ich saperzy odkryli kolejne IDki, które zablokowały rosomaki, a przy takim ogniu nie ma szans na rozbrojenie ładunków. Medawak nie wyląduje pod ostrzałem. Musimy rannych zabrać do bazy Karabach, tam będzie czekał śmigłowiec. Omawiamy szczegóły akcji ratunkowej. Decydujemy, że my pobiegniemy po medyków, a ludzie zastępcy dowódcy patrolu będą nas osłaniać. Wrócimy na nogach z medykami i tu potrzebna jest kolejna osłona, bo będziemy biec z ludźmi, którzy wezmą ze sobą nosze. Na lekturę książki Afganistan zapraszam do biblioteki trzeciego Klubu Zamojskiego Batalionu Zmechanizowanego w Zamościu. Dziękuję.